Witam wszystkich, jak zapewne wiecie, jest to poradnik, jak ściągnąć bardzo szybko, bezpłatnie pełną wersję Minecrafta. A więc pokażę Wam, skąd ściągnąć. Wchodzimy na taką stronę w w w kropka pobierz myślnik download kropka info ukośnik minecraft kropka exe. I jak coś dla leniwych jest tam pod filmikiem link, który Was przekieruje na tą stronę. To ja Wam pokażę, jak to dalej robimy, więc wejdę i wpisuję w w w kropka pobierz myślnik download kropka info ukośnik minecraft kropka exe. Ok, klikamy zapisz plik. Ściągnęło mi się, mi się to ściągnęło na pulpit, ale Wam może się ściągnąć na przykład do folderu pobieranie. Więc jeżeli nie będziecie mieli tego na pulpicie, to sprawdźcie gdzie indziej. No dobra, klikam dwa razy, klikam uruchom. I pojawił nam się nasz instalator. No i mamy Minecraft, instalacja Minecraft. Tu mamy trochę opisu o tej grze. A teraz wiecie, jak to bywa w instalatorach, trzeba kliknąć dalej, dalej, dalej. To kliknijmy tu dalej, dalej, dalej. I się rozpakowuje. Co wam powiem o tej grze? To to, że Minecraft to w wielkim skrócie nieograniczona terenem gra, w której gracz może stawiać budowlę z trójwymiarowych sześcianów. Gra jest cały czas rozwijana, twórca gry z hobbystycznego zajęcia zrobił coś, o czym dzisiaj mówi cały świat. Łączy elementy przetrwania, R P G, survivalu, mechaniki i pewnie wielu innych rzeczy. Dobra. Instalacja prawie zakończona. Pobierz klucz licencyjny, aby aktywować program. Klikam OK. OK, mamy takie okienko i mamy kliknij tutaj i otrzymaj klucz. Ja zaraz Wam pokażę to dalej, jak zrobić, bo już to przedtem zrobiłem, dlatego nie będę tu klikał. A wystarczy, że Wy klikniecie sobie tutaj i tam wyskoczy Wam strona, na której wpiszecie swój tylko numer telefonu i od razu za chwilę dostaniecie swój klucz instalacyjny, tak jak ja. To może ja wkleję swój klucz. Ok, program aktywowany, naciśnij zainstaluj. Klikam OK. I klikam zainstaluj. No i instaluje nam się instalator, tak można powiedzieć. No i tam wykonuje tam jakieś sprawdzanie rejestru i tak dalej, i tak dalej. Ale my czekamy, zaraz wam pokażę.
No i mamy. To jest nasz tak zwany downloader. Tu mam pokazane, ile mam do ściągnięcia. Jeszcze nie jest rozpoczęte ściągnięcie. No to co? No to klikam start i zaraz zobaczymy, co tu będzie się działo. Klikam start. Tu mamy prędkość, z jaką będzie się ściągać. Na początku, no wiadomo, startuje, ale już widzicie, jest ponad dwieście kilobajtów. Mi to, nie wiem, cztery minutki, nawet nie, i już będę miał. No i może wam tylko pokażę jeszcze, jeszcze raz wam napiszę, żebyście nie mieli wątpliwości, skąd pobrać pełną wersję Minecrafta. W w w kropka pobierz myślnik download kropka info ukośnik minecraft kropka exe. No, to by było wszystko w tym temacie, co wam chciałem przekazać. Mam nadzieję, że pomogłem. Jak się podobało, to tam zasubujcie, dajcie lajka czy coś tam. Nie wiem, może możecie nawet pochwalić się znajomym, że jest taki fajny sposób do ściągania tam na fejsie czy coś. Dobra, to ja wam życzę miłej, udanej gry. Wielu godzin bardzo fajnej gry. No dobra, to co? Do zobaczenia następnym razem.